Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Poselskiego Twój Ruch w sprawie podatku ustawy o zmianie ustawy Kodeksu Postępowania Administracyjnego ujętego w druku sejmowym dwa tysiące czterysta siedemnaście. Ja będę trochę odmiennego zdania niż dwóch moich przedmówców. Widzę, że koalicja POPiSu trwa nadal. Nie chcecie państwo popierać dobrych projektów, które służą społeczeństwu. Omawiany dziś projekt ustawy ma na celu stworzyć mechanizm, który mobilizował urzędy do szybkiego i sprawnego załatwiania przedkładanych im spraw. Dzisiaj jest tak, że urzędnik jest dla petenta, a powinno być chyba odwrotnie. Przepraszam, że petent jest dla urzędnika, powinno być odwrotnie. To urząd powinien świadczyć usługi petentowi, a nie żeby był problem z załatwieniem spraw związanych, po której przyszedł petent. Tak określone terminy wydają się zupełnie rozsądne. Problem tylko w tym, iż niezwykle często nie są one przestrzegane. Terminy postępowania administracyjnego mają dziś bowiem jedynie tak zwany instrukcyjny charakter. Chodzi o terminy, które są stosowane obecnie w przepisach postępowania administracyjnego. Zapisana jest reguła, iż sprawy niewymagające postępowania wyjaśniającego powinny być rozpatrywane niezwłocznie, czyli od ręki. Zaś termin rozpatrzenia spraw, w którym konieczna jest bardziej dogłębna analiza stanu faktycznego i prawnego, wynosi jeden miesiąc, a w szczególnych skomplikowanych sprawach dwa miesiące. I terminy te, które właśnie określają konkrety, konkrety, wydają się zupełnie, zupełnie rozsądne. Problem tylko w tym, iż zwykle często nie są one przestrzegane. Terminy postępowania administracyjnego mają dziś bowiem jedynie tak zwany instrukcyjny charakter. Termin jest więc jedynie pewnym zaleceniem, wskazówką o postępowaniu urzędnika, czyli instrukcją dla urzędnika, z której ów wcale nie musi skorzystać. Jedyną konsekwencją, jaką poniesie urząd w przypadku przekroczenia terminu, jest bowiem konieczność wyznaczenia nowego terminu załatwienia sprawy. Z drugiej strony dziś jest tak, że jeśli obywatel spóźni się choćby jeden dzień z złożeniem jakiegoś druku czy papierka, to jego wniosek zostanie od razu oddalony bez jakiegokolwiek rozpatrzenia. Mamy więc obecnie do czynienia z kuriozalną sytuacją, w której wyszkoleni w przepisy urzędnicy mogą, nie ponosząc konsekwencji za naruszenie ustawowych terminów, rozpatrywać przedkładane im sprawy miesiącami, czy nawet czasami latami. Są takie sprawy, które trwają bardzo długo. Zaś obywatel, który nie musi być ekspertem w dziedzinie prawa administracyjnego, nie może przekroczyć terminu złożenia wniosku, choćby nawet dosłownie o pół dnia. Jeżeli się spóźni, wniosek przepada, jest rozpatrywany od nowa. By zerwać z tą ewidentną patologią, autorzy omawianego dziś projektu ustawy zaproponowali, aby do przepisu określającego termin rozpatrzenia sprawy przez urzędy wprowadzić sankcje, co ukróci bezkarność organów administracji publicznej.
W przypadku nagminnego przekraczania terminów w rozpatrywanych sprawach. W analizowanym dziś projekcie proponujemy, aby za każdy dzień zwłoki w załatwieniu sprawy urząd wprowadzał karę w wysokości pięciuset złotych. Identyczna sankcja funkcjonuje już, jak wspomniał poseł wnioskodawca, w niektórych obszarach prawa budowlanego i przyniosła, i przyniosła znakomite efekty. Ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent postępowań w przedmiocie wydania decyzji o pozwoleniu na budowę kończy się, kończy się przed upływem sześćdziesięciu dni. To jest właśnie skutek sankcji, które, które zostały nałożone na urzędy, aby nie było przewlekłości w wydawanych decyzjach. Warto więc skorzystać z dobrych wzorców i tym samym rozszerzyć zakres stosowania instytucji, która sprawdziła się na gruncie jednego, jednego z postępowań. Jeśli chcemy, by obywatele mieli elementarne zaufanie do organów władzy publicznej, to musimy wprowadzać kary dla tych wszystkich, którzy lekceważą sprawy przedkładane im przez obywateli i rozpatrują je w sposób rażąco przewlekły. Twój Ruch opowiadał się zawsze za przyjazną i rzetelną, sprawną, działającą administracją. Także naturalnie udzielimy poparcia projektowi ustawy, którego wejście w życie pozwoli przywrócenie obywatelom dawno utraconego zaufania do organów administracji publicznej i i rządu. W imieniu Klubu Poselskiego Twój Ruch opowiadam się za dalszymi pracami nad projektem ustawy o zmianie Kodeksu Postępowania Administracyjnego i apeluję do przedstawicieli pozostałych klubów o przyjęcie podobnego stanowiska, być może przemyślenie decyzji, złożenie wniosku i zagłosowanie, aby prace zostały skierowane do prac w komisjach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi.